No siema. O, jest. Jest live. Dobra. Przywitaj się z widzami.
Elo.
Tylko muszę opis zmienić jeszcze. Live'a.
O.
O Jezus.
Ty nagrywasz na YouTube.
I... Co? O.
Od kiedy ty nagrywasz na YouTube?
Nie wiem, od miesiąca chyba. O Jezus, o, o, c.
I ty masz już pięćdziesiąt dwie subskrypcje?
No, a co? Zazdrość to jest grzech. Wiesz o tym.
No wiem, no. Ty, a bo się zastanawiam, nie? Bo bo ludzie robią filmiki, że widać cały obraz i nie widać strony.
No. No. Filmi... No to musisz po prostu cały y, ekran jakby dawać, wiesz?
Że co, telefon na cały ekran?
No.
Ty czekaj, bo kolega woła.
Dobra. Dobra. Czy teraz będzie... O Jezu, widzowie, przepraszam za jakość drewnianą. Poczekajcie. Muszę zobaczyć sobie tu, jak ustawić O B S pod live. Poczekajcie chwilę, bo... O, dobra, już nie ma drewnianej jakości chyba. Czekaj, wchodzimy na Minecrafta. Muszę zobaczyć, czy nie ma takiej... O!
Dobra, ty, bo... No... Bo ogólnie twój serwer gra na drugą stronę.
No co?
Masz serwer Paliona?
Co?
Masz serwer, serwer Paliona?
Nie. A co? Ale ja na One Blocku będę grał na tym.
Dobra. To rób tego live'a, ja sobie
No. Nie, jak chcesz, to masz ze mną.
No bo tam z kolegą będę sobie gadał,
Spoko.
Ja się z kolegą tam Kolegę do domu. Ale to
Spoko.
Dobra, to nara.
No, nara. Dobra. To co? Dobijemy sześćdziesiąt subów. Tak? Co? Co? Słucham cię. Muszę spamić. No co? Nie, na razie aktywność. Daj twój nick z Discord. Nie teraz. Na razie muszę sobie O B S skonfigurować lepiej. Cyk. Masz mączkę? Nie, nie mam mączki. A co? Znaczy motykę. Nie, nie mam motyki, sorry. Mm, dobra, widzowie. Mm, poczekajcie chwilkę. Ja zrobię y, nową transmisję i